Proszę Państwa, a teraz powracamy do sprawy sprzed tygodnia, czyli dalszej części relacji ze spotkania starosty prudnickiego Radosława Roszkowskiego i prezesa Prudnickiego Centrum Medycznego Anatola Majchera z radnymi Rady Miejskiej w Prudniku.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo Radni. Z przedstawionego przez Pana Prezesa informacji można się dowiedzieć, że będą u nas przychodnie diabetologiczna, endokrynologiczna i neonatologia. No, można by, tak powiem, zapytać, no, w chwili obecnej przychodnie diabetologicznej może nie ma, ale specjaliści diabetolodzy w Prudniku przyjmują, więc będzie to prowadzona jakaś działalność konkurencyjna w stosunku do przychodni, w których ten specjalista jest. Natomiast co do pozostałych <clears throat> przychodni, oczywiście serce się raduje, że takie przychodnie w Prudniku będą. Będzie też oddział urologii, okulistyki, o czym pan prezes informuje w Tygodniku Prudnickim. Pytanie jest tylko takie, skąd tych specjalistów w Prudniku do Prudnika zostaną ściągnięci, bo tak powiem, no nie udało się to przez parę ładnych lat. Ja pamiętam, jak był tutaj pan wiceprezes Kapoński 3 lata temu i informował nas na temat służby zdrowia odnośnie PCM-u. Też była piękna wizja, że będzie tomograf, będzie się świetnie rozwijał oddział neurologii. W tej chwili już nie ma oddziału neurologii. Tomograf jest, ale jest nieużywany. Pytanie <clears throat> zasadnicze, no jeśli to wszystko powstanie i pan prezes ma taką świetną wizję, to pytanie, co będzie, jak pan prezes odejdzie w ramach konkursu, który będzie ogłoszony w Kędzierzynie-Koźlu. O czym pan prezes mówi, że jeśli tylko taki konkurs będzie ogłoszony, będzie w nim startował. Pytanie, czy ta wizja jest tylko wizją pana prezesa, czy też wizją dalekosiężną dla tego szpitala. Drugie pytanie jest może takie, stwierdzono tutaj, że szpital posiada stratę w tym kwartale 400 tysięcy złotych. No to nasuwa się pytanie, jak szpital wyjdzie na prostą, czyli będzie osiągał zysk po to, żeby te pieniądze zainwestować w sprzęt, którym pan prezes powiedział, w jaki sposób? Czyżby była, nie wiem, renegocjowana umowa z Narodowym Funduszem Zdrowia na świadczenie usług medycznych, która podwyższy tą kwotę? Czy też będziemy, no nie wiem, skąd szpital pozyska te pieniądze, że tą stratę zlikwiduje i będzie osiągał zyski? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Myślę, że jeszcze następne, czy tylko będzie Pan odpowiadał. Następne pytanie, tak? Proszę Pani Radna Droszyńska.
Pierwsze pytanie kieruję do pana starosty. Czy aby na pewno, będąc właścicielem większościowym udziałów w spółce PCM, popiera w pełni działanie nowego prezesa zarządu spółki? Kolejne pytanie to jest takie, co w takim razie starostwo zrobiło w tym celu, żeby nie doszło do strat takich, które wyszły za pierwszy kwartał tego roku? Jeżeli poprzedni prezes tak cudownie Zarządzał tą spółką i teraz odszedł na inne stanowisko i znowu słyszę, że jest w Radzie Nadzorczej, no to pytanie, może ten prezes niechby odpowiedział, bo tutaj pielęgniarki i personel nie ma nic do powiedzenia, jak wydatkowane są pieniądze i w którym kierunku szpital idzie. Więc uważam, że powinno być w tą stronę skierowane pytanie, co zrobiono, żeby prezes odpowiadał przed i pielęgniarkami, i przed właścicielem, i przed społeczeństwem. Kolejne pytanie jest do pana starosty. Czy pan starosta aby na pewno nie chce rozmawiać z radnymi, bo na mój telefon do pana starosty powiedział mi, że nie musi się tłumaczyć przed radnymi z tego, co się dzieje w PCM-ie. Jestem szczerze naprawdę bardzo mocno oburzona, bo starosta jest wybierany przez społeczeństwo. Jeżeli o tym zapomniał, no to trudno. Kolejne pytanie jest do pana prezesa, bo pan prezes być może, że przyszedł na chwilę, być może jest jakieś drugie dno tej sprawy, o których my nie wiemy, bo jeżeli pan prezes przyszedł na chwilę, to czy ma odpowiednie kwalifikacje do tego, żeby być menadżerem takiej spółki? Czy pan ma wizję taką od początku do końca, która się kłóci już z samym tym, że pozyskujemy drugiego udziałowca, który będzie większościowy? No to co pana prezesa wizja może mówić o tym, jak za chwilę się zderzy z wizją udziałowca większościowego, tak? Kolejna sprawa. Pan mówi, że u nas, pan prezes mówi, że u nas są usługi żenujące. No ja sobie wypraszam. Ja sobie wypraszam to w imieniu społeczeństwa i w imieniu personelu. Bo ja, proszę państwa, byłam. Ja ostatnio, niestety, bo nikt się nie cieszy, jak idzie do szpitala, ale ostatnio korzystałam z usług i Wrocławia, i Kędzierzyna, i powiem panu, panie prezesie, nie śmiem twierdzić, że nasze pielęgniarki są lepsze niż tam. I naprawdę są ludzkie i wspierają pacjentów. I oburza mnie fakt, że pan doradny, panie prezesie, zwraca się, że pani opowiada bzdury. To nie są bzdury, panie prezesie. To są wieści, które krążą po mieście, dlatego że dotykają naszych mieszkańców. Nasze pielęgniarki są naszym dobrem i my je chcemy tutaj mieć. Każdy personel, który jest w tym szpitalu. Proszę jego nie obrażać, bo to nie jest kwestia ani roku, tylko jeżeli pan mówi, że powinny być stworzone normy, to proszę mi powiedzieć, jakie pan dał szansę tym pielęgniarkom, będąc od 1 kwietnia prezesem, że pan ma już w tej chwili konkretną listę stworzoną do zwolnień. I pan zarzuca tym ludziom, tym pielęgniarkom, że one chorują, a przepraszam bardzo, pracując w szpitalu pan nie chorował? Czy pan na pewno się nadaje w takim razie na tego prezesa, skoro pan ma, jak to pan powiedział, ograniczoną pojemność pamięci? No panie prezesie, nie wolno w ten sposób traktować ludzi.
Kolejna sprawa jest taka, że naszym pielęgniarkom zarzuca się, że nie mają wykształcenia, a pan sięga po swoje pielęgniarki, które idą za panem. Ciekawe czemu? Czemu pan nie jest w dalszym ciągu prezesem czy dyrektorem tego miejsca, w którym pan był do tej pory? I zatrudnia pan swoich ludzi na stanowiskach naszych ludzi, obrażając ich przy tym i proszę mi odpowiedzieć, za jaką pensję przyjdzie pielęgniarka z Kędzierzyna czy z innego miejsca, przyjdzie tutaj na jaką etat czy godziny i za jaką pensję ona będzie pracowała. Bo uważam, że tutaj przyczyna zwolnień, jeżeli ma być to przyczyna ekonomiczna zakładu, w ten sposób pan chce osiągnąć zmniejszenie kosztów, no to jeżeli w miejsce zwalnianych ludzi z Prudnika zastąpi ich pan pracownikami z Kędzierzyna, no to ja panu winszuję, że panu wyjdzie choćby nawet złotówka oszczędności. Kolejna sprawa to jest przyczyny ekonomiczne. Przepraszam, bo się ten... I tak, jeżeli przyczyną zwolnień ma być podobno wysoka absencja chorobowa naszych pracowników, to proszę mi powiedzieć, w którym momencie należy pracownika wyrzucić. Jeżeli ten pracownik uległ wypadkowi w pracy i z tego tytułu jest zwolnienie lekarskie, to czy pan uważa, że to na własne życzenie pracownik był na tak długim zwolnieniu lekarskim? Czy pan uważa, że osoby, które miały wcześniej zabiegi operacyjne zlecone lub wręcz zalecone, czy ci ludzie uciekają przed pracą i idą na zabiegi operacyjne? Czy pan uważa, że te osoby nie powinny pracować w wieku lat 50, bo pan chce i właśnie takie osoby pan chce zwolnić? To pytanie jest moje, jak one mają przepracować do lat 67, które nam zafundował rząd? Także uważam, że tutaj są działania naprawdę, albo które mają podwójne dno i nas się w żaden sposób o tym nie informuje i uważam, że to jest naprawdę bardzo nikczemne wobec pielęgniarek i społeczeństwa.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, panie prezesie, panie starosto, jak najbardziej zgadzam się ze słowami swojej przedmówczyni. Mam 45 lat i pan prezes w swoim 5-minutowym ekspoze uświadomił mi, że przez 45 lat żyłem w zagrożeniu zdrowia. Bo idąc do szpitala mógłbym stamtąd nie wyjść. To jest faktycznie obrażające i powinien pan tych wszystkich ludzi, którzy tam pracują, za to przeprosić.
Jest rzeczą dla mnie niepojętą, że mówi Pan o oszczędnościach, a wpada Pan na pomysł utworzenia oddziału okulistycznego, ja rozumiem chirurgicznego. Kręci Pan głową, czyli okulistyka zachowawcza. Dobrze, jest to drogi oddział, drodzy specjaliści. Jak on będzie funkcjonował za 2 lata, skoro mamy świetny ośrodek w Nysie i w Kędzierzynie? A Prudnik liczy 25 tysięcy mieszkańców, biorąc pod uwagę wsie okoliczne, trochę więcej. Jaki ma być otworzony drugi oddział, o którym Pan mówi? Czy to ma być poradnia endokrynologiczna z oddziałem, czy to ma być jakiś oddział pokrewny chirurgii? I kolejna rzecz. Dlaczego jest tak, że ocena fachowości ludzkiej opiera się na krytycyzmie? Pan mówi, że pacjenci ze szpitala prudnickiego wyjeżdżają do innych szpitali, więc proszę sobie uświadomić, że ze szpitali kędzierzyńskich wyjeżdżają też do innych szpitali. Do Łukasza pojadą, do Bielska, do Katowic pojadą. Nikt nie jest święty. Każdy lekarz i każda pielęgniarka robi swój zawód jak najlepiej może. A nie może być przyczyną to, że idzie na zwolnienie pani pielęgniarka i ją się traktuje gorzej. Ja życzę panu jak najwięcej zdrowia, ile panu może Bóg dać. Ale jakby się pan poczuł, gdyby pan był przewlekle chory i uzyskuje pan wymówienie, dlatego że pan jest przewlekle chory? Jak my jako ludzie mamy wówczas funkcjonować? Lekarz składa przysięgę lekarską primum non nocere. I każdy zabieg, każdą czynność zrobi tak dobrze, jak tylko serce i głowa mu to daje. I również pani pielęgniarka tak robi. Tu wiele emocji na tej sali się teraz pojawiło, ale popatrzmy na to jak ludzie. Bo szpital nie jest fabryką gwoździ. To jest miejsce, w którym mamy uratować człowieka. I ja się cieszę, że Pan ma taką wizję, żeby ten nasz szpital uzdrowić. Ale zróbmy to nie kosztem siły ludzkiej.
Chciałbym się odnieść tutaj do kilka spraw. Najpierw może do Pana, później do Pana starosty. Wiele tutaj już mówców uprzedziło mnie przed pewnymi pytaniami. Może zacznę najpierw od sytuacji, która nie będzie popularna dla moich kolegów radnych czy też pań radnych. Ja na własnej skórze doświadczyłem, nie od pielęgniarek akurat, za nimi, przed nimi chylę czoło. Natomiast od dwóch lekarzy chirurgów, Kiedy byłem operowany, to lekarz na chirurgii, który miał dyżur, nie raczył zejść i wasza szanowna koleżanka, tu powiem nazwisko pani Kruk, dokonała po prostu cewnikowania mojej osoby, bo byłem z bólu, a lekarz w tym czasie chirurg robił sobie kolację i nie miał czasu zejść. Ten lekarz już na szczęście nie pracuje. Pracuje w Gorlicach. Państwo się domyślicie, o kogo chodzi. W tamtym roku napisałem skargę do pana Matery na drugiego chirurga, notabene uchodzącego za świetnego lekarza chirurga od naczyń, który nie raczył po prostu sobie zejść i szanownych 4 liter znieść na dół po to, żeby moją chorą żonę, której ciało gniło po pewnej, jak to się mówi, wypadku, przyjść i stwierdzić, co dalej trzeba zrobić. Tylko zlecił to na moje wyraźne polecenie, żądanie zszedł. I mu powiedziałem takie słowa, że pan dziękuję, że pana Prudnik przyjął, bo to, co pan wyprawiał w Głubczycach, to pan powinien już dzisiaj rowy kosić albo sadzonki w lesie sadzić. A więc nie jest tak do końca różowo, jak tutaj państwo mówicie. I zgadzam się z tą słową, że wiele my tracimy jako miasto, jako ten szpital, że niektórzy, to są nieliczni, nieliczni z tej całej załogi, nie mogą zrozumieć do końca, że to dzięki właśnie ich pracy w stosunku do pacjenta świadczy się o całym zakładzie pracy. To tak tyle na początek. Teraz chciałbym się odnieść do pana doktora i zapytać się, bo moja wiedza może tak daleko nie sięga. Jeżeli szpital podpisuje umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia na pewne określone zabiegi, to moje pytanie jest takie do pana doktora z taką wiedzą. To jak można wygenerować zyski, jeżeli stricto dana choroba, dany zabieg jest określony, jeżeli chodzi o środki finansowe? To albo ktoś w Polsce mówi nam, że leczy pacjenta, natomiast ten pacjent nie jest leczony właściwie. No bo jak można na pacjencie wygenerować, jak to się mówi, koszty, za które NFZ za określone, powiedzmy, operację ręki, palca, nogi, tam czegoś innego, po prostu mówi, że to się leży tylko tyle i tyle. No to jak można z tych pieniędzy z czegoś wygenerować? Ja nie mówię tutaj w tej chwili do Pana jako zarząd, tylko proszę to po prostu wytłumaczyć. Mam drugie takie pytanie. W związku z tym, że Pan mówił, że tutaj mają działać cztery jak gdyby oddziały, oddział, z tego co rozumiem, wewnętrzny jest chirurgia, endokrynologia i diabetologia, to jeżeli PCM przekaże działalność tej spółki innemu podmiotowi, który tutaj po prostu wygra ten konkurs, czy też po prostu te rozmowy i tak dalej, to czy on pańskiej pracy nie zniszczy i nie wprowadzi nowych struktur oddziałowych? Czy zatem, mam następne pytanie, czy zatem jest jakiś określony ścisły przepis, który mówi, że każdy szpital może wprowadzić dowolną, może nie ilość, ale dowolną jakość pewnych oddziałów, czy też to jest obwarowane ściśle stricte, że muszą być takie oddziały, a nie inne? Pan o ZOL-u już wspomniał, bo tam miałem też pytanie do tego ZOL-u, jak on będzie działał w święta, w soboty, w niedzielę i tak dalej, jeżeli po prostu będzie taki ruch handlowy, ale który pan już po prostu tą sprawę wyjaśnił. Natomiast ja mam gro pytań do pana starosty. Po pierwsze, panie starosto, pan już tutaj też, to mój przedmówca, pan przewodniczący zadał to pytanie, w związku z tym się nie będę powtarzał, ale mam takie pytanie, czy kiedykolwiek za pańskiej kadencji lub tą, kiedy pan objął stanowisko starosty, był prowadzony jakikolwiek audyt lub tak zwana lustracja tejże spółki, która by pokazała, w jakiej kondycji finansowej, ekonomicznej za poszczególne lata jeżdżę ten zakład, jakim się zwie szpital. Druga sprawa, chciałem się zapytać, no chyba tu już pan wyjaśnił, że nominacja pana byłego prezesa, pana Dariusza Madery, a teraz pana doktora Mejchera, na prezesa tej spółki PCM-u, była to decyzja zarządu, czy też personalnie samego pana starosty? I jeżeli dziwne jest taki kuriozum z tego wszystkiego jest w rozmowach z ludźmi, że poprzedni prezes był powołany, był prowadzony, medialnie był, jak to się mówi, dobrze postrzegany, bo był prowadzony remont, była modernizacja, zakup sprzętu i tak dalej. I ni stąd, ni zowąd ten pan prezes, który po wygraniu konkursu do Krakowa naraz znajduje miejsce w Radzie Nadzorczej nie właśnie w PCM-ie, gdzie powinien dalej stać, tylko znajduje się w drugim współudziałowcu, czyli w Optimie. Czy zatem moje pytanie jest takie, czy to nie jest przygotowany grunt, jest w majestacie prawa, każdy ma prawo. W majestacie prawa nie jest przygotowany grunt do tego, żeby spółka Optima faktycznie w całości przejęła szpital? Czy pan jakąś taką na ten temat wiedzę ma?